Witam wszystkich serdecznie, po tej stronie Janek z Janek. Witam w kolejnym odcinku mojego wideobloga. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, w którą stronę pojedziemy samochodem, skręcając kierownicą. Moi drodzy, zanim przejdziemy do omówienia dzisiejszego tematu, chciałem tylko przypomnieć o możliwości zasubskrybowania mojego kanału. Każdy film możecie również ocenić, na przykład klikając łapkę w górę, możecie go skomentować. No i najważniejsze, cały kanał możecie polecić swoim znajomym, rodzinie. Serdecznie zapraszam do tych aktywności. Moi drodzy, zawsze powtarzam, że jazda samochodem to przyjemność, przyjemność, która powinna nam w każdej sekundzie tej jazdy autem się przypominać. To znaczy powinniśmy dbać o to, żeby w tym samochodzie był komfort psychiczny. Oczywiście większe prawdopodobieństwo takiego komfortu psychicznego jest wtedy, kiedy potrafimy jeździć samochodem, wiemy, do czego służy na przykład pedał gazu, pedał hamulca, pedał sprzęgła, no i wiemy, co chcemy zrobić, wiemy, jakie skutki są naszych decyzji. Na przykład wiemy, w którą stronę pojedzie nasze auto. No i zwróciłem uwagę podczas jankowych konsultacji, ale również rozmawiając z moimi widzami za pomocą komentarzy pod filmami, że jednym z takich problemów, może wątpliwości należałoby powiedzieć, jest to, że nie każdy kierowca, młody kierowca, ale nie tylko, zdaje sobie sprawę, w którym kierunku pojedzie jego samochód, jeżeli skręci kierownicą w lewo, w prawo, jeżeli będzie cofał przy parkowaniu, czasami jeżeli będzie jechał do przodu, no to już rzadziej, ale szczególnie przy tym cofaniu są pytania, jak to auto się zachowa. No i specjalnie dla tych widzów, dla tych osób przygotowałem ten dzisiejszy króciutki odcinek. Moi drodzy, warto na początek sobie zdać sprawę z tego, że większość samochodów ma napęd na przednie koła, na przednią oś. No i te przednie koła, przednia oś, ustawienie kół w tej przedniej osi odpowiada za to, w jakim kierunku będziemy jechać. No i ustawieniem tych kół w lewo, w prawo oczywiście steruje kierownica. Jeżeli skręcimy kierownicę w prawo, to oczywiście jadąc do przodu samochód skręci w prawo. Jeżeli skręcimy tą kierownicę w lewo, samochód pojedzie w lewo, do przodu. Jeżeli chodzi o jazdę na biegu wstecznym, to sprawa jest również prosta. Samochód pojedzie Również w prawą stronę, jeżeli skręcimy kierownicę w prawą stronę, tylko że do tyłu. To samo dotyczy sytuacji, gdy skręcimy kierownicą w lewo, samochód pojedzie w lewo, tylko do tyłu. Ruch samochodu, jeżeli skręcimy kierownicę w lewo lub w prawo, będzie się odbywał po łuku. Bardzo ważna rzecz, o której należy pamiętać. Jeżeli będziemy skręcać kierownicą, to część naszego samochodu będzie odbijać, czyli będzie zbliżać się na przykład do przeszkody. Może być to pojazd, który jest zaparkowany obok, który właśnie jest z boku naszego pojazdu. Dlatego jeżeli parkujemy równolegle obok innych samochodów, między na przykład dwoma samochodami, ważne jest to, żeby wyjechać z tego miejsca parkowania, z tej małej luki na prostych kołach. Jeżeli od razu skręcimy kierownicę w lewo lub w prawo, może to doprowadzić, na pewno to doprowadzi do sytuacji, w której bok naszego samochodu uderzy w inny pojazd, w inną przeszkodę. Należy o tym koniecznie pamiętać. No i gdzieś zawsze w głowie należy mieć właśnie tą taką wizualizację, należy sobie wykształcić taką umiejętność wyobrażenia tego, jak zachowuje się w danej chwili nasz samochód, co za chwilę się stanie, żeby właśnie nie dochodziło do takich sytuacji. Skąd bierze się temat samego problemu ze zrozumieniem tego, gdzie pojedzie nasze auto, kiedy skręcamy kierownicą, zwłaszcza jeżeli wrzucamy wsteczny bieg? Z bardzo prostego powodu. Jesteśmy nauczeni na kursie, ale też jakoś podświadomie do człowieka to dochodzi, że musi obserwować w trakcie jazdy na wstecznym biegu to, co się dzieje za tylną szybą samochodu, no i z boku samochodu. Żeby to zrobić, bardzo często odwracamy się i to wcale nie jest zły nawyk, no i śledzimy tą drogę naszego samochodu. Niektórzy oczywiście używają do tego lusterka wstecznego, co niekoniecznie samo w sobie jest dobrym pomysłem, dobrze się jest jednak odwrócić. No i w tym momencie, kiedy się odwracamy, zmieniamy położenie naszej głowy, zmieniamy położenie naszego ciała i kręcąc kierownicą, nasz mózg ma czasami, może mieć czasami problemy z oceną sytuacji.
Dlatego bardzo często są z tym problemy, z tym cofaniem i z tym natychmiastowym odgadnięciem, w jakim kierunku będzie jechał nasz samochód. Moi drodzy, żeby prawidłowo ocenić odległości, żeby prawidłowo ocenić skutki swoich decyzji na drodze, potrzebny jest spokój. W Jankosklepie znajduje się bardzo fajny webinar, webinar o spokojnej jeździe samochodem. Serdecznie Was zapraszam do odwiedzenia strony mojego sklepu i nabycia tego webinaru. Ja jestem oczywiście bardzo ciekawy, jak Wy sobie radzicie ze spokojem za kierownicą samochodu. Jestem oczywiście ciekawy, jak sobie poradziliście ze zrozumieniem, w którą stronę będzie jechał Wasz samochód. Czy w ogóle mieliście z tym problemy na początku swojej samochodowej, motoryzacyjnej edukacji? Koniecznie napiszcie o tym w komentarzu. Ja już się z Wami żegnam. Bardzo dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Janek z Janek.